Up.
เว้าก็ผู้ใด
Yeah. Okay. So today I was thinking to make a video about elephant toothpaste, and we get some hydrogen peroxide, 1 liter, 30%, 30%, and also 1 liter from soap, liquid soap, and also 1 liter mixed. So 4 or 6 spoons of potassium permanganate mixed together in 1 liter, and I put it now together and make elephant toothpaste. And now w Polish, czyli teraz po polsku dla wszystkich. Dzisiaj jest pomysł zrobienia pasty słoniowej, to się tak nazywa, z trzech składników. Nadmanganian potasu, jakieś 5-6 łyżeczek na litr wody, litr płynu do mycia naczyń i litr wody utlenionej 30%. I możemy zaczynać. Chodźcie ze mną. Zobaczymy, co się wydarzy.
ดูอะไรอ่ะ